Dzień dobry kochani, witam Was w kolejnym vlogmasie na moim kanale. Dzisiaj się obudziłam i stwierdziłam, a wezmę sobie kamerę i ponagrywam. Mam taki akurat luźniejszy dzień dzisiaj w pracy, więc wskoczyłam w dresik. On jest naprawdę świetny z Reserved. Także zapraszam Cię na spędzenie kolejnego dnia ze mną. Trochę mam tu ciasno, przez to, że jest łóżko, ale dobra, lecimy z kalendarzem adwentowym. Dzisiaj otworzymy sobie, Boże, nie pamiętam jaki numer otwierałam, chyba 8. Mamy 10, więc otworzymy sobie dziewiąteczkę i dyszkę. Dziewiątkę tu mam. W dyszce mamy znowu choineczkę. Także lecimy z dziewiątką. Uuu. W dyszce mamy spray pod pachy. Także fajnie. Akurat dzisiaj się pokremowałam kremem z tej serii, także będzie idealnie do kompletu. Odżywka emolientowa. Otwieram od razu dyszkę i w dziesiątce mamy wafelkę. Pasuje mi dzisiaj nawet do dresu. Oj. Jezu, to pachnie obłędnie. Jak naprawdę czekolada truskawkowa. Ja sobie zrobiłam ciepłą kawkę, tym razem taką siekierę sypaną, bo jakoś nie mogłam się dzisiaj obudzić, więc mam nadzieję, że postawi mnie na nogi ta kawa. Odpaliłam sobie laptopa, żeby coś jeszcze poprzeglądać, podomawiać jakieś prezenty już na święta. Także przy kawce poprzeglądam sobie, co jeszcze ciekawego mogę podomawiać. Ja właśnie podjechałam sobie do Ikei, żeby kupić ciasto do pierników. Rok temu kupowałam i było bardzo dobre, więc w tym roku stwierdziłam, że nie będę kombinować i kupię to samo ciasto. Wiadomo, mniej roboty. No i dokupię jeszcze jakieś foremki, bo będę jechała pomóc mojej przyjaciółce zająć się dziećmi, więc stwierdziłam, że to będzie fajne, jak sobie zrobimy razem pierniczki. Strasznie pachnie tutaj już tym a nie, to ta cynamonka tak pachnie.
Myślałam, że to tym ciastem piernikowym już tak pachnie, a wzięłam sobie jeszcze cynamonkę. Zaraz spróbuję, bo jeszcze tych z Ikei nie jadłam. Ale pokażę Wam. To ciasto na pierniki wygląda w ten sposób. Fajne. Takie już gotowe ciasto macie. Wystarczy je rozwałkować i foremki też dostałam, ale jakieś takie dziwne. Chociaż nie. Jest tu miś polarny, choinka, serduszko, ptaszek i taka gwiazdeczka. Wzięłam jeszcze do tego takie coś do dekorowania i klej gdzieś miałam. Gdzieś tu jest. A spróbuję tej cynamoneczki. Jeszcze ciepło jest. Fajnie pachnie. Dobra. Taka gorąca jeszcze. Pycha, to nadzienie jest bardzo dobre. Mój tata właśnie jak kiedyś pracował w Szwecji, to przywoził mi takie bułeczki z nadzieniem cynamonowym. Boże, jakie to było pyszne. Dobra, kończę jeść i jadę dalej. Jadę jeszcze do biura na chwilę, bo muszę wprowadzić ofertę jedną, a później jadę na zmianę pod nazwą ciocia.
Cheese. A mama.
A mama? Mama zrobi cheese. Cheese! Będziemy robić pierniki dzisiaj?
Nie.
Jak to nie? Zobacz, takie foremki ciocia kupiła na pierniczki. No, będziemy robić. Am chcesz? Ale to jest pierzga. Ja już sobie przygotowałam tutaj na pierniki. Zaraz wezmę pomocnika mojego tutaj. Ja się zabieram za ciacho, a później Olaf mi pomoże dekorować i wyciskać różne wzorki z foremek. Pachnie piernikiem. Jestem ciekawa tych foremek. Chcesz zobaczyć foremki?
Nie.
Nie? Nie interesuje cię to w ogóle. Ciocia chciała atrakcję zapewnić dziecku, robienie pierników, ale chyba nie jest zainteresowany. No fajnie wyglądają, takie duże są.
Chodź, ciocia ci podsunie krzesełko, pomożesz? Chodź. Chodź do cioci.
Nie.
Sam wejdziesz?
A.
Dobra.
Ciocia.
Słucham. Bawimy się? A gdzie jest miś? To jest miś? Nie, to chyba serducho. To serce. A gdzie jest misiu? Tu jest miś. Miś, miś. Pięknie! Aha, to drugie ciasto też rozwaliło. To czekaj, ciocia to zabierze. Oj, rozwaliło się. No proszę. Mocno, mocno. Pomóc ci? Pięknie! Brawo! Ślicznie! Kto się tu wspina? A mama pozwala?
Nie.
Nie. No tak, no to ciocia musi pozwolić. Powiesz cioci, jaką baję oglądamy? Ojej, jaki kaszelek! Jaką baję oglądamy? Blue? A, tak na cioci skaczesz? Tak na cioci skaczesz? Kto ma gilgotki? Kto ma gilgotki? A ciocia cię łapie! Tak naprawdę z tej jednej paczki wyszło tyle pierniczków. Robimy test piernika, wzięłam sobie ptaszka. Dobra, takie chrupiące. W ogóle wzięłam ten klej, bo myślałam, że on jest jadalny, a on jest do klejenia właśnie tego domku z pierników. Też taki jest właśnie w Ikei. No i go otworzyłam i powąchałam i śmierdzi tak sztucznie klejem, że po prostu tego nie będziemy używać. Nie wiem, czy dzisiaj zdążę jeszcze tutaj udekorować z nimi, ale jak nie, no to zostawię im, niech sobie udekorują wspólnie, rodzinnie.
Zapomniałam wziąć czapki i szalika z auta. Jest już tak zimno. O, ciemno się robi. Jesień, zima. Ja już przyjechałam do Kuby, po drodze zajechałam do InPosta, bo przyszła do nas paczucha od Kuby koleżanki. Zamówiliśmy sobie od niej bluzy, bo bardzo nam się spodobały. Ona dopiero się otworzyła, także jestem ciekawa, jak jej wyszło to wszystko. Także otwieram. Wow! Tu już jest taka... Jezu, co tak pachnie? Tu jest jeszcze taka naklejka. Fajnie. No dawaj, otwieraj się. Nie ma lipy, tu też naklejeczka ładnie zapakowana. Wow, karteczka. Wow. Mega. Taka pocztówka. I tu jest oczywiście imię Kuby, no bo to on zamawiał. Ja wzięłam sobie eseczkę, a Kuba wziął sobie M-kę. O Jezu, ale tutaj też jest dla mnie karteczka. Dziękujemy. Pięknie to jest zapakowane. Gdzie tu jest rozmiar? Dobra. Zaraz sobie tu. Fajnie. Zobaczcie, ale w ogóle są bardzo miłe w dotyku. W środku nie są ocieplane, ale to dobrze, bo są takie, że można sobie nosić i w zimę, i w lato. Ale czym ona to popsikała, że to tak pachnie? To chyba jest Kuby emeczka. Ja mam eskę i to chyba jest eska moja. Fajne, takie oversize'owe. Mega. Tutaj taki grawer. I z tyłu jeszcze. Zaraz przymierzam. Normalnie jestem ciekawa. Nie wiem, jak wam pokazać, ale oj, jest naprawdę fajna. Jestem pozytywnie zaskoczona. Będziemy mieli z Kubą takie matchy bluzy. Ja już się przybrałam w piżamkę, montuję dla was kolejny film i sobie odpaliłam Grincha w tle. Także dziękuję wam, że byliście dzisiaj ze mną. Mam nadzieję, że miło spędziliście ten dzień i do następnego. Cześć!